Proszę o okazanie legitymacji służbowej, wzywam pana.
Nie.
Wzywam pana do okazania legitymacji służbowej.
A ja my wzywamy, żeby pan nam przekazał dokument.
Ja panu nie przekażę dokumentu.
A ja chcę zobaczyć ten dokument.
Ale to nie jest koncert życzeń.
Proszę pana, to właśnie nie jest koncert życzeń.
Pan jest nikim w tym momencie. Pan nie jest nikim w tym momencie.
Nie. Ja jestem nikim? A pan mnie obraża?
Oczywiście, a kim pan jest?
Jestem funkcjonariuszem policji, a pan kim?
A kim pan jest? Pan?
Tak.
Przebierańcem w tym momencie jest.
Ja przebierańcem jestem?
Tak.
Widzi pan, że jestem w mundurze?
Jest pan nielegalny.
A to jeżdżę sobie oznakowanym radiowozem?
Może kradziony. Trzeba to sprawdzić.
Proszę pana, trzeba wyjść z pojazdu.
Nie, proszę pana, nie ma obowiązku wychodzenia z pojazdu. Proszę mi nie szarpać za klamkę.
A właśnie, że będziemy szarpać, bo w tym momencie musi pan wyjść z samochodu.
Proszę mi nie szarpać za klamkę. Nie mam obowiązku.
Trzeba wyjść z pojazdu, proszę pana.
Czterech przebierańców do pana przyjechało?
Proszę pana. To jest tutaj.
Proszę pana, kodeks drogowy to my znamy.
Co pan...
A pan się naoglądał YouTube'a chyba za dużo.
Tak? Dobrze. Co pan chce ode mnie? Po pierwsze.
Dokumenty poproszę.
Ale jakie?
Prawo jazdy, dowód rejestracyjny, ubezpieczenie.
Ja temu panu przed chwilą okazałem dokumenty moje.
Ja chcę do ręki, proszę pana. Ja nie wiem, czy te dokumenty nie są podrobione.
Ale nie, do ręki pan nie dostanie. Bardzo proszę.
Ja nie wiem, co to jest.
Dokument, dowód osobisty.
Ja nie widzę.
To proszę bardzo, pan się schyli.
Poproszę. Prawo jazdy ja poproszę.
Proszę pana, artykuł 308, już panu czytam.
Poproszę prawo jazdy.
Kierujący pojazdem jest zobowiązany mieć przy sobie i okazywać na żądanie.
No to ja żądam, żeby pan mi dał dokument.
Okazuje pan. No ja... Nie, okazywać. Ja panu okażę. Ja panu okażę. No pan mi wyrwał, dobrze, to jest kradzież dokumentu.
Tak, wyrwałem. Pan to nagrał, że wyrwałem?
Tak, to jest kradzież dokumentu.
To teraz jeszcze poproszę prawo jazdy.
Nie, proszę pana, to jest kradzież dokumentu, do widzenia panu. To jest kradzież dokumentu.
Teraz jeszcze poproszę prawo jazdy.
To jest kradzież dokumentu. Prawo jazdy mi spadło przez tego pana.
A ja nie widzę gdzieś to prawo jazdy.
Bo mi pan przed chwilą upadły.
To trzeba podnieść.
To jest kradzież dokumentu, wie pan o tym?
Ja panu nie ukradłem, w każdej chwili panu je mogę oddać.
Ukradł mi pan dokument. To proszę mi oddać.
To teraz poproszę prawo jazdy.
Proszę o zwrot dokumentu. Proszę o zwrot dokumentu.
Proszę pan do mnie wyjdzie, ja panu oddam.
Nie, ja nie wyjdę do pana.
Zapraszam.
Nie wyjdę do pana.
Zapraszam.
Ja do pana nie wychodzę.
Pokażę prawo jazdy, a nie dowód osobisty.
Proszę mi oddać dokumenty.
Nie. Proszę pana, będziemy się tak przekomarzać, to jest pana decyzja.
Proszę mi oddać dokumenty. To proszę mi oddać dokumenty. Proszę mi oddać dokumenty.
Poproszę prawo jazdy i dowód rejestracyjny, ubezpieczenie.
Proszę oddać dokumenty. Nie wiem, gdzie są prawo jazdy, bo mi spadły przed chwilą.
No to trzeba podnieść.
Także widzi pan. Mi spadły prawo jazdy. Proszę o legitymacje służbowe.
Pan dalej w sądzie będzie sobie dochodził swoich praw i w sądzie pokazywał kodeks drogowy.
Ale jak najbardziej. Jak najbardziej. Pan jest złodziejem w tym momencie.
Tak? No to proszę wyjść do mnie.
Złodziejem. Ja panu nie okażę. Nie, ja nie wyjdę do złodzieja.
Kluczyki ze stacyjki położyć na podszybiu.
Zapraszam pana do mnie.
Nie, proszę pana.
Proszę pana, kluczyki ze stacyjki na podszybiu proszę położyć.
Nie. Ale pan jest nikim, żeby mi tu rozkazywać. Ja tu zaraz wezmę kolejną policję, proszę pana.
Proszę pana, zna pan swoje
To proszę zadzwonić i wezwać.
Dobrze.
No to już, proszę wezwać.
obowiązki?
Dobrze, to żegnam pana.
Dzwonimy.
Dobrze, dzwonimy na policję.